To miejsce, że nie dawna, dawna sarenka.
Dzisiaj jest 18 października 2014 roku. Obchodzimy tu 20. rocznicę powstania czwartego Liceum Ogólnokształcącego im. Stanisława Staszica. O 9 rozpoczyna się uroczysta msza święta.
Przez różaniec Twej pomocy czeka, Różańcowa Dziewico Maryjo, do Ciebie się cały świat ucieka, przez różaniec Twej pomocy czeka. Rzekłaś, że świat grzechem jest zatruty, więc żądałaś od przykrość pokuty. Do Ciebie się cały świat ucieka, przez różaniec Twej pomocy czeka. Różańcowa Dziewico Maryjo, do Ciebie się cały świat ucieka, przez różaniec Twej pomocy czeka. Bernadecie wskazałaś różaniec, że dla grzesznych to obronny szaniec. Do Ciebie się cały świat ucieka, przez różaniec Twej pomocy czeka. Różańcowa Dziewico Maryjo, do Ciebie się cały świat ucieka, przez różaniec Twej pomocy czeka. Różańcowa Dziewico Maryjo.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Przewielebny księże kanclerzu, w imieniu grona pedagogicznego, uczniów oraz absolwentów naszej szkoły pragnę uprzejmie prosić o celebrowanie tej mszy świętej jako dziękczynienie za 120 lat istnienia szkoły realnej, handlowej oraz Liceum Ogólnokształcącego imienia Stanisława Staszica w Sosnowcu. Prosimy również o poświęcenie nowego sztandaru naszej szkoły.
Bardzo serdecznie dziękuję przedstawicielowi społeczności uczniowskiej za te ciepłe słowa powitania. Należę do tej grupy, która nie kończyła Staszica. Nie wiem, czy to grzech, czy nie, ale na pewno z wieloma tymi, którzy tu w tym kościele są, mogę zaliczyć się do tych, którzy należą do sympatyków, do tych, którzy kibicują, do tych, którzy obserwują i cieszą się z każdego sukcesu, z każdego powodzenia tej szacownej, wpisującej się w historię Sosnowca szkoły. Bardzo serdecznie witam Was, kochani uczniowie, witam Was, kochani absolwenci Liceum imieniem Stanisława Staszica. Bardzo się cieszę, że jesteście dzisiaj tutaj, że wspólnie razem z uczniami, z nauczycielami, bardzo serdecznie witam pana dyrektora, będziemy modlić się za tych, którzy tę szkołę tworzą, za uczniów, absolwentów. Będziemy w tej mszy świętej pamiętać także i o tych, którzy opuścili mury Staszica, a którzy już zakończyli swoje ziemskie pielgrzymowanie, odeszli z tego świata. O nich dzisiaj też chcemy pamiętać, ale patrząc również w przyszłość, naszymi modlitwami otaczamy te przyszłe lata szkoły, by były to lata naznaczone sukcesem, sukcesem, którego miarą będzie dobro młodego człowieka, który mury tej szkoły ukończy. A teraz, drodzy bracia i drogie siostry, z radością poświęcę ten oto nowy sztandar. Człowiek jest istotą społeczną, powołaną do tego, aby współpracując z innymi w zgodzie i miłości prawidłowo się rozwijał i innym w tym pomagał. Prośmy więc wspólnie dobrego Boga o obfite błogosławieństwo dla wszystkich ze wspólnoty IV Liceum Ogólnokształcącego imieniem Stanisława Staszica w Sosnowcu, aby zjednoczeni we wspólnej pracy wspierali się wzajemnie w dobrych poczynaniach.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
Stworzył niebo i ziemię.
Módlmy się. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i powołałeś go, aby żył i wzrastał we wspólnocie z innymi ludźmi. Obdarz hojnym błogosławieństwem tych, którzy jednoczą się pod tym sztandarem i prosimy Cię, pobłogosław ten sztandar należący do wspólnoty czwartego Liceum Ogólnokształcącego imieniem Stanisława Staszica w Sosnowcu. Spraw, aby wszyscy, których ten znak jednoczy, byli wspólnotą pokoju i ochotnie nieśli pomoc innym. Udzielaj im, Panie, pomocy i zachowaj ich od wszelkich niebezpieczeństw. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.